Ja pozwolę sobie tylko przypomnieć wynik meczu sześćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu pięciu. Razem z nami trener Krzysztof Szablowski i John Allen, najskuteczniejszy zawodnik dzisiejszego meczu, jeśli chodzi o stronę Anwilu. Jako komentarz, jako opinię, jako pierwszego komentarz i opinię do meczu poproszę trenera drużyny Anwilu Włocławek.
Dobry wieczór Państwu. Co tu dużo komentować. Przede wszystkim trzeba pogratulować drużynie ze Zgorzelca, że podniosła się po tym pierwszym meczu, znaczy podniosła, ja myślę, że oni byli gotowi na to, że może być ciężko i podniosła się. Wykonała swoje zadanie, urwała jeden mecz, także gratulacje dla naszych przeciwników. Natomiast my dzisiaj myślę, że spudłowaliśmy wszystko, co można było spudłować, więcej się już spudłować chyba nie da. Szczególnie tych rzutów, które były albo blisko kosza i się wykręcało, albo te otwarte, które mieliśmy z dystansu. Także straciliśmy w pewnym momencie pewność siebie i tak ta gra się później układała. No, próbowaliśmy niemiłosiernie. Myślę, że bardzo ważna była ta osiemnasta minuta, czyli końcówka drugiej kwarty, gdzie okej, drugą kwartę znowu zaczęliśmy, okej, muszą być rotacje w składzie, no bo nie uciągniemy przecież, yy, musimy, musimy dawać odpocząć. Natomiast no znowu, znowu słabiej, aczkolwiek trzymaliśmy dobry poziom i dwie minuty nas rozstrzelali, jeszcze ten rzut szczęśliwy na koniec. Myślę, że bardzo mocno ich napompował, chociaż oczywiście nie odpuściliśmy, w szatni się nastawiliśmy pozytywnie. Powiedzieliśmy o podstawowych naszych błędach, które popełnialiśmy. No, dużo zdobyli punktów z szybkiego ataku w, w tej pierwszej połowie i tylko zresztą w pierwszej graliśmy chyba takim, aczkolwiek w drugiej nie musieli. Um, no ale mimo wszystko było trudno wrócić do meczu, oni naładowani pozytywnie byli naprawdę dzisiaj świetnie funkcjonującą drużyną. Um, przegraliśmy znowu zbiórkę, aczkolwiek zebrali nam tylko sześć piłek w ataku. Ja chcę na to zwrócić uwagę, no bo przegraliśmy znowu, chociaż w elemencie zastawiania było lepiej, a przegraliśmy, no bo oni dużo zbierali pod swoją tablicą, ale no, daliśmy im, prawda, mnóstwo szans na te zbiórki. No i myślę, ostatnia rzecz, którą wszyscy widzą i wiedzą, jak to w naszej drużynie wygląda. Wypadł nam bardzo ważny zawodnik, który właśnie powodował to, że po stronie przeciwnika rzadko kiedy pojawiało się w ostatnich meczach to osiemdziesiąt pięć, to co oni nam dzisiaj rzucili. Niestety jego brak bardzo mocno zachwiał naszą defensywą i tak to się potoczyło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. John, what's your opinion about the game?
Um, they, they, they play well. Um, obviously, they play well. Um, No reason for us to, uh, to panic. Um, we have more games. Um, we have veteran players in the locker room who have been in this situation before. So there's no reason for us to panic. Um, we have more games. We play there where we have won. We know we can win. And um, we'll be back Saturday. And this feeling that we have right now, we want them to have that feeling Saturday and Monday. So there's no reason to panic. Monday, right? Is when we play?
Yeah, Saturday Monday.
No reason to panic. Um, we'll be back and we'll try to make them have the same feeling that we have.
Czyli podsumowując, przede wszystkim e, nie możemy panikować. To, co John kilka, kilkukrotnie powtórzył, to jest cała seria meczów. Dziś przegraliśmy, dziś czujemy się źle, ale John podkreślił również kilkukrotnie, że zrobimy wszystko, żeby w sobotę to P G E Turów czuł się tak, jak my dzisiaj. Nie tylko w sobotę, ale później również w poniedziałek. W szatni nikt, e, nikt się nie załamywał, również przekazaliśmy sobie to, że ta rywalizacja trwa dłużej, czekają nas kolejne mecze, wracamy w sobotę, postaramy się wrócić, postaramy się zagrać lepiej. To był tylko jeden mecz w tej serii.
Może to jest jeszcze ważne, co John powiedział, że, że mamy zawodników, którzy bywali już w podobnych sytuacjach, więc no, na pewno będziemy sobie z tą sytuacją radzić.
Czy macie Państwo pytania do naszych gości? A jeśli tak, proszę bardzo.
Co stało się Hajriczowi i czy jest szansa, że w sobotę wrócił do gry?
Sejm ma podkręconą kostkę, jest szansa, aczkolwiek teraz trudno wyrokować. No to, to każdy, każdy kolejny dzień jego przerwy, no, poprawia się oczywiście jego stan. No zobaczymy, zobaczymy na, na, na ile będzie gotowy na najbliższy mecz.
Dardan zgłaszał jakieś problemy przed meczem? Trenował normalnie? Jak wygląda jego sytuacja zdrowotna?
To znaczy trenował, trenował normalnie, nie ma, nie ma yy, problemu z jego zdrowiem. No mówimy oczywiście o tych treningach przed całą serią, prawda? No bo wczoraj mieliśmy tylko yy, nie, luźny trening, w zasadzie rozbieganie z elementami taktyki. Um, także nie, no, jego zdrowie jest w porządku.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Dziękuję.